Szanowni Państwo, razem z panem posłem Bogdanem Zdrojewskim, panem posłem Piotrem Adamowiczem chcieliśmy przedstawić nasz komentarz w sprawie bulwersujących informacji, które wynikają z audytu, które prze- przedstawiło Ministerstwo Obrony Narodowej. Szanowni Państwo, nie tylko w ostatnich dniach swojego urzędowania Mariusz Błaszczak rozdysponował gigantyczną kwotę sześciu milionów złotych wobec swoich najbliższych współpracowników, ale co odnotował audyt M O N-u w tej sprawie, pojawiły się zwykłe kradzieże cennych przedmiotów, które miały trafić do zagranicznych delegacji, między innymi z Korei Południowej. Szanowni Państwo, najbliższa współpracownika, współpracownica ministra Błaszczaka dzisiaj w Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji wybrała sobie sama zegarek firmy Longines o wartości kilku tysięcy złotych, który to zegarek nie został przekazany jako prezent dla delegacji zagranicznej, delegacji koreańskiej, ale znalazł się na jej ręce, znalazł się w jej domu. Żandarmeria wojskowa w tej sprawie była bezwzględna, dokonała zabrania rzeczy, która nie należała zgodnie z prawem do współpracowniczki ministra Błaszczaka. Szanowni Państwo, to tylko przykład tego, jak działał PiS, w jaki sposób te złodziejskie metody były realizowane w różnych przestrzeniach. Czasami chodzi o setki milionów złotych, jak w przypadku Orlenu. Czasami chodzi o kilka tysięcy złotych, gdzie traktują po prostu państwo i jego środki jak swoje dobro. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, pani Agnieszka Glapiak powinna złożyć swój urząd w trybie natychmiastowym. Mamy bardzo trudną sytuację mediów publicznych od strony finansowej. Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji nie realizuje własnej uchwały z połowy września ubiegłego roku, czyli nie przekazuje środków z abonamentu mediom publicznym. Pani Glapiak jest wśród tych osób, które głosowały za tym, aby te środki nie lądowały na kontach mediów publicznych. Jeżeli uwzględnimy fakt weta wobec ustawy okołobudżetowej pana prezydenta, zdajemy sobie sprawę, w jakiej sytuacji znalazła się cała grupa, bardzo duża grupa pracowników mediów publicznych. Jeżeli na to nakładają się takie czyny, czyny kryminalne, to nie mamy wątpliwości, że w tej materii decyzje powinny być natychmiastowe. One powinny wypływać przede wszystkim z przekonania, że na takich stanowiskach powinny być osoby, które nie budzą wątpliwości od strony etycznej. W tym wypadku nie mamy żadnych wątpliwości, dlatego też wzywamy panią Agnieszkę Glapiak do natychmiastowej dymisji.
Kiwaj głową.
Pan poseł Piotr Adamowicz.
Szanowni Państwo, ponad miesiąc temu wraz z przewodniczącym Zdrojewskim, przewodniczącym Sejmowej Komisji Kultury i Środków Przekazu złożyliśmy Prokuraturze Krajowej zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez pana Macieja Świrskiego, szefa Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji.
Nie przekazał ponad dwieście milionów złotych dla telewizji publicznej oraz rozgłośni regionalnych Polskiego Radia. E, niestety prokuratura odmówiła ostatnio wszczęcia śledztwa w tej sprawie, mówiąc, że takiego czynu nie doszło. My rozumiemy, że być może, gdy prokuratura kilka tygodni temu rozpatrywała nasz wniosek o ściganie pana Świrskiego, nie wszyscy likwidatorzy byli wpisani do K R S u. Obecnie wszyscy likwidatorzy spółek y, telewizji publicznej, publicznego radia są wpisani do K R S u. W związku z tym przewodniczący Świrski albo nie dopełnia obowiązków, albo łamie prawo, nie przekazując tych, tychże pieniędzy, nadinterpretując przepisy. W związku z tym wraz z posłem Zdrojewskim udzieliliśmy pełnomocnictwa naszym prawnikom, którzy złożą dziś albo najpóźniej w poniedziałek zażalenie do sądu na decyzję prokuratury odmawiającej prowadzenia śledztwa przeciwko panu Świrskiemu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.